Wróciliśmy. Zawsze jest delikatny stresik, jak się wraca po takiej przerwie. Czy wszystko z jachtem w porządku? Czy nic się nie wydarzyło? Czy dobrze było wszystko podsumowane? Zaraz zobaczymy. Jak widać, pływa, nie utonęła, ma się dobrze, stoi nawet w podobnej odległości jak stała, więc jest git. Teraz podłączamy prąd, rozpakowujemy się, idziemy dzisiaj już spać, więc widzimy się jutro. Po powrocie na jacht okazało się, że jesteśmy w stanie się przecumować dwa stanowiska bliżej brzegu, więc tak żeśmy uczynili. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie troszeczkę bezpieczniej, że będzie nami mniej rzucało, gdy przyjdzie zła pogoda i ogólnie, że komfort naszego cumowania tutaj w zimie się delikatnie zwiększy. To też była świetna okazja do tego, by potrenować manewry portowe. Uważam, że treningu nigdy za wiele, a każda możliwa okazja jest warta wykorzystania. Gadałem z bosmanem, tym co wrócił z urlopu, że podobno to się wyciąga. I teraz w sobotę 26 będą wyciągać.
Ta łódka?
Ogólnie jest kolejny dźwig zamówiony na 26 i znowu będą wyciągać kolejną partię jachtów. Więc prawdopodobnie oni też wyjadą, więc my się przestawimy jeszcze tutaj bliżej nabrzeża. Co mnie mega cieszy, bo aktualnie mamy tylko dwa springi, które nas trzymają, byśmy nie przydupili w pomost. A tak to sobie jeszcze zrobimy przynajmniej jedną po prawej burcie cumę dziobową, która będzie nas trzymać, byśmy nie walnęli w pomost. Bo teraz mamy tylko te dwa springi tutaj, nie? Trzymają nas. To wszystko, te wszystkie liny, tak łącznie z cumami dziobowymi, trzymają nas, żebyśmy nie odpłynęli. A żebyśmy tu się nie cofnęli, to tylko dwa springi. A tak jak pójdziemy sobie tutaj, To sobie puścimy tam daleko, tak jak oni mają cumę dziobową, która też będzie nas jeszcze trzymać na wstecznym i będzie znacznie lepiej.
Zdecydowanie, tu i tak o wiele przyjemniej się stoi, nie szarpie. Myśmy stali za tym statkiem Weba i tam już było odczuwalne szarpnięcie przy każdym wietrze, nie?
Ostatnia próba. Fuck. Fuck. W końcu coś udało się.
Skończył nam się gaz. Sytuacja niby prosta, ale jednak okazało się, że w naszym przypadku nie do końca będzie prosta. Na jachcie mieliśmy 4 butle dwukilogramowe ze specyficznym zaworem. Niestety wszystkie punkty, które objeździłem, miały butle dwukilogramowe na wymianę, natomiast ze zwykłym zaworem turystycznym, takim jak występuje w Polsce. Dlatego zdecydowaliśmy się na zakup dwóch większych butli i nowego reduktora. I tu niespodziewanie pojawił się nowy problem. Zawsze myślałem, że reduktor to reduktor. Natomiast w naszym przypadku okazało się, że nasza kuchenka ma specyficzne wymagania co do ciśnienia, jakie obsługuje. Zanim doszedłem, że to wina reduktora, na początek spróbowałem wymienić dyszę. Myślałem, że to pomoże. Niestety nie przyniosło to żadnego większego rezultatu. Nadal palnik nie palił się pełnym płomieniem, a część gazu ulatniała się do pomieszczenia, dlatego na czas załatwienia tego problemu przeszliśmy na tryb kempingowy.
Nie wiem, czy taki duży czajnik na tym się zagotuje.
My mamy kombinacje alpejskie.
Na środku stoi.
Trzeba pilnować, żeby się nie przewrócił. Nie może być fajnie?
Jest fajnie.
No jest fajnie.
Miała być przygoda, jest przygoda.
Zobacz. <laughs> Dobrze, że na lądzie póki co.
Nie no, stoimy na wodzie. <laughs> Tylko przy lądzie.
No nic, chce się herbatę, to się będzie miał herbatę.
No, dobrze, że prąd jest.
To fakt.
Wtyczka nam się po prostu stopiła. Centralnie widać, jak jest stopiona. Zdechł prąd. Zespawało jedną wtyczkę z drugą. Teraz muszę zrobić na krótko. Już jedną końcówkę zarobiłem. Wykręciłem z innego kabla. Zarobiłem. To jest końcóweczka. Musiałem to wykręcić, zarobić. Teraz muszę to przełożyć do głównego wtyku, który idzie prosto do jachtu, bo tutaj też kable są przytopione. Muszę je uciąć, zarobić, to przełożyć i dzisiaj będzie tak prąd prowizorycznie, że tak powiem, zlepiony ze wszystkiego, co mamy, a jutro trzeba będzie znowu pojechać do sklepu i kupić nowe części. Najlepsze jest w tym wszystkim to, że nigdy nic się nie psuje w dzień, tylko zawsze na wieczór, jak już się robi zimno, chce człowiek mieć włączony grzejnik, odpocząć, to się wszystko psuje na wieczór i muszę siedzieć z latarką i dłubać przy tym wszystkim. Więc o taka sytuacja. Jak nie gaz, to prąd. I pomalutku zaczynamy wchodzić w tryb prawdziwego jachtingu i robienia po prostu napraw. Nawet nie remontowania jachtu, <laughs> robienia wszystkiego, co mamy w planie do zrobienia, tylko po prostu naprawiania bieżączki.
Będziemy mieli, Romcio, prąd?
No, ostatnia śrubka. I zaraz będziemy sprawdzać, jak nie wydupi nam z powrotem korków, to...
Chciałabym, bo niby jest jesień, w dzień jest fajna pogoda, a jednak trochę zimno tam jest i fajnie by było mieć światło.
Jest!
Włącz światło. Jupi, mamy, yeah!
Jedziemy.
Gdzie jedziemy?
Właśnie. <laughs> Muszę sobie dać na nawigację. No jedziemy jeszcze jedną butlę odebrać, kupić jakieś urządzenia elektryczne, które nas wczoraj zawiodły. Trzeba podmienić. I tyle no.
Nie mieliśmy jak zrobić sobie śniadania, ani jajecznicy, ani kaszy, więc śniadanie mistrzów, ubogie, ale jest w Lidlu bułki <laughs> jakieś z jogurtem zimnym.
Tak jest, ale jest dobrze.
No takie życie na jachcie, tak właśnie wygląda. Jakby ktoś był zainteresowany, to prawda jest taka.
Czasami tak jest, że nie da się nic ugotować.
Nie da się nic zrobić. Dobrze, że i tak mamy jakieś sklepy i nie jesteśmy teraz w otwartym morzu. Dzisiaj był dzień zakupowy na zmianę półeczek różnego rodzaju na kuchni, nie tylko, elektryki, ale też taki zakupowy dla siebie trochę dzień.
Elektryki.
Nie mamy gazu, to też odżywiamy się na razie gdzieś w knajpach, więc wczoraj, dzisiaj są takie dni dziecka.
Gaz mamy, ale nie mamy reduktora.
No.
Bo się okazało, że wszystkie reduktory takie ogólnie dostępne są na 37 mbar, czyli za wysokie ciśnienie do naszej kuchenki, bo nasza kuchenka obsługuje ciśnienie 28 do 30 mbar, więc nie jesteśmy w stanie kupić, trzeba na zamówienie. Ta kuchenka na polskim rynku, ona też jest dostępna. Popatrzyłem na internecie i można kupić tą kuchenkę i ona po prostu tak ma. Obsługuje takie ciśnienie, nie większe i nic z tym nie zrobisz po prostu, nie? To ogólnie większość chyba nawet do kamperów, do wszystkiego się montuje kuchenki pod takim ciśnieniem.
W każdym razie na razie nie mamy na czym gotować, a dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, więc nawet jak coś zamówimy, to nie bardzo nam to dojdzie. Jutro, pojutrze, raczej nawet InPostem, więc pójdziemy zaraz do Decathlonu, popatrzymy jeszcze turystyczne kuchenki, żeby przez 2 dni można było cokolwiek podgrzać.
Nie, tu jest jakby okej.
Co tam?
Nie wiem jeszcze. A, bo tu nie jest podpięte, to jak może być ten prąd? Zaraz zobaczę, czy będzie, czy nie będzie dzisiaj prądu. Tak, żeby nie, kurwa, nie przestawiać się, nie cudować.
O!
Jest prąd.
No i co to było?
Bezpiecznik wydupiło w skrzynce rozdzielczej.
W skrzynkę?
W skrzynce tam rozdzielczej na zewnątrz wydupiło bezpiecznik.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, może jak za dużo jest podłączone, to ten bezpiecznik nie wyrabia, bo... Ale wczoraj nam przytopiło aż wtyczkę, więc ja nie wiem, czy to jest...
No.
Nie mam pojęcia, dobra. Dzisiaj już tej farelki nie podłączamy. Rozumiem, czemu nas tutaj wydupia. Czemu tam nam wybija ten bezpiecznik. Albo jest tam wina, jakieś przepięcie się robi na skrzynce. Teraz podłączyłem pod drugie gniazdo w skrzynce, inne. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dzisiaj w marinie dosyć duży ruch, bo się wyciąga chyba 8 albo 9 jednostek z wody. Marina tak naprawdę zaraz opustoszeje praktycznie cała. Niewielka ilość jednostek zostaje na wodzie. My, tutaj sąsiedzi, bo mają jakiś problem z silnikiem i tak dalej, ale większość osób się wyciąga. A ja aktualnie walczę dalej z kablami, z elektryką, bo musimy się podłączyć z powrotem na nasz podlicznik do prądu, bo aktualnie jesteśmy podłączeni normalnie i płacimy trochę więcej za to. Jak mogliście widzieć wcześniej, nam przytopiło nam troszeczkę wtyczki. Jedna wtyczka ogólnie się całkowicie rozsypała, więc teraz kupiłem nowe wtyczki, zarabiam kable. Tamte wtyczki, które w nocy skręcałem na szybko, żeby w ogóle mieć jakikolwiek prąd, to teraz muszę założyć te końcówki zaciskowe na kable, żeby było lepsze połączenie i nie było problemów znowu, że gdzieś tam będzie coś iskrzyć, coś się będzie smażyć, przytapiać. Dlatego działamy dzisiaj z tym. Później biorę się jeszcze za przeróbkę szafki w kuchni. No i muszę sobie usiąść, poplanować, co dalej z naszym remontem, bo jest tego sporo. Ale jeszcze nie planowałem, jak się do tego wszystkiego zabrać.
Pomału wchodzimy w taki większy już remont jachtu. Czym nie wiem, czy to można nazwać remontem, po prostu będziemy zmieniać za chwilę pewne ułożenia różnych instalacji. Na przykład musimy wyciąć dwa zbiorniki wody, które się znajdują, jeden tutaj pod kambuzem, drugi pod kanapą. I one pójdą później, te zbiorniki, może nie te konkretnie, ale nowe zbiorniki pójdą w kajuty rufowe, a na te miejsca zrobimy sobie przestrzeń taką magazynową, jakieś szafki, półki, gdzie będzie można coś pochować, bo aktualnie żyjemy w warunkach strasznych, można powiedzieć, bo mamy wszystko nawalone jedno na drugie, nic nie jesteśmy w stanie rozpakować, bo tak naprawdę ten jacht jest dosyć spory, natomiast ma dużo takich rzeczy, które zaraz Wam pokażę, które utrudniają po prostu magazynowanie. Dalej będziemy też instalować fotowoltaikę, budować cały stelaż pod panele. Musimy się zająć też silnikiem, bo jest tam problem delikatnie chyba z wymiennikiem ciepła. No i ogólnie zrobić cały serwis silnika. Prace delikatne też na żaglach, na maszcie, na prowadzeniu lin, żeby to wszystko ułatwić, by można było w dwójkę później spokojnie sobie pływać bez większego wysiłku i stresu, że coś tam się będzie zacinać i nie będzie chciało z nami współpracować. Do wycięcia są również 4 takie umywalki, bo one w zasadzie zajmują tylko przestrzeń i nikt tego nie używa, bo jest normalna toaleta, normalna łazienka, więc bez sensu jest mieć takie umywalki w każdej kajucie, a w kajucie dziobowej są nawet dwie na każdej burcie. Więc plan jest taki, żeby to wyciąć i na wysokości tutaj, jak jest odpływ, zrobić normalną półkę. Będzie taka półeczka podnoszona, będzie można coś tam schować, jakąś bieliznę, drobne rzeczy, nawet jakieś książki czy inne rzeczy. Więc jakby będą też kolejne przestrzenie magazynowe, zwłaszcza że tutaj po tej stronie brakuje tej przestrzeni, ponieważ jest tylko tam za lustrem przestrzeń magazynowa, a tu pod spodem w tej szafce mamy, nie będzie widać chyba, zbiornik czarnej wody, więc przydałoby się, żeby to poszło troszeczkę niżej i była taka przestrzeń do magazynowania, bo na razie jest po prostu powietrze i umywalka.
W dzisiejszym vlogu to by było na tyle. Zapraszam wszystkich za tydzień. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, zachęcam bardzo do zapoznania się z poprzednimi filmami, subskrybowania, pisania komentarzy i zostawiania łapek w górę lub w dół. Zależy od waszych odczuć. Pozdrawiam.
Turn it up, I can show you how.